Is that you? It's been so long. I'm sorry. For what do you to you all the years ago? Przepraszam za to, co zrobiłem lata temu. It's good you take after your father. Okay? I need your help. Jak już tu jestem, no to East Cassidy. He's hated his agony. A, a nie powinno być. A dobra, bo to tylko fan game'a Cassidy to było. Dobra. He won't let your father go. O. Dobra, czyli to nie jest. Killing William has become impossible. No tak, zabicie Williama jest aktualnie niemożliwe, bo jest Springtrap. If you want to end all this, ale możesz to wszystko zakończyć. To skończyć, jakoś tak. No co, no? Nie, dobra. If have to you free trace spreads. Nie wiem, co to znaczy? Not kill the killer. Nie zabijaj zmorde- zabójcy. When you enter the attraction. Gdy wejdziesz do atrakcji. Speak the name of the one whose soul fall. Fly high. Powiedz imię dusz, jednej z dusz. Głośno. Wysokie loty. Only there will the key be. To jest E czy Y? Reclaimed? A. Five Nights at Freddy's. Czekaj, tam sto trzy na słuchawkach. Eee, o. Siema wszystkim, ja jestem Betek i witam w Five Nights at Freddy's trzy. Eee, Windows. Czekajcie. A, bo kamera mam włączoną. O. Siema wszystkim, ja jestem Betek i witam was w Five Nights at Freddy's trzy Re Retro Edition. Co to jest? It's time to die?
Dobra, więc tak, jak iść dalej? Bo na W A S... Mm. Na Escape pewnie się wywala grę. Czekajcie, są tu. Shit, tak wywalam grę do pulpitu. Mm, jeszcze raz. No dobra, czekaj. Się, e... Zobaczyłem w pierwszej nocy. Dobra, mam. To było pod E. Kreatywne, dobra. E, czwarta? E, e, o, dobra. A o co chodzi? Hello? O, audio. Piąta? Ale co? Czekaj, tu nie mam kamer? Mogę zacząć wenta jakoś? Bo ja przecież muszę... Na tym polegała główna mechanika gry. Eee... Okej, e, siema wszystkim, jestem taki, tak ponownie i to jest Five Nights at Freddy's trzy Retro Edition. E, a, tu jest coś, dobra. Ogólnie to nie będzie seria, to jest po prostu taki tymczasowy odcinek, tylko dlatego, że aktualnie jestem po nagraniu filmu, aktualnie jestem po nagraniu filmu z opisywania Boniacza. Dobra. I chciałem coś innego wrzucić, a nie miałem czasu na Hollow Knighta ani nic. Więc taki dzisiaj fun gaming. Dobra, idziemy sobie. William Afton! Okej, e, i nie ro... Aha. Czekaj, co? Aha, to nie ma nocy. Serio? I co ja mam niby wam nagrać teraz?
Czekajcie chwilę. Five Nights at Freddy's Simulator, witam. Siema, <laughs> tak. I witam w Five Nights at Freddy's Simulator. Miał być Retro Edition FNAF trzy, ale tam nie ma innych nocy o północy pierwszej. No to postawimy na coś ciekawszego. Dobra, ee, czekajcie, ja pamiętam, jak to się grało. Okej, usuńmy wszystkie dane. Jeśli w ogóle jakieś miałem. E, chyba żadnej nie miałem, bo cutscenki... Chyba jakieś miałem, bo cutscenki nie miałem. E, e, nie mogę się ruszać. Co jest? Ała! Jak się domyślam, to był William w kostiumie Spring Bonniego i to były Springlocki, to co słyszeliśmy. Bo tu, że William się dalej wykrwawiał, kostium po prostu Springlocki, krew aktywowała inne Springlocki. Dobra, Freddy Fazbear. Tak w ogóle napiszcie w komentarzach, czy będziecie chcieli film z działania kostiumów sprężynowych, bo to też jest nawet ciekawy temat we FNAFie. Okej, i teraz gramy jako Freddy. I w tym fangame'ie musimy zabić strażnika. Tak, tym razem to, to mnie my musimy przedać do szóstej, tylko tym razem musimy do szóstej go katru. A, ja nie mogę przechodzić między pokojami, kiedy kamera jest aktywna, okej. Okay. Ale zajebiste. To jest fajne. Hider. A co to jest to czerwone? Mam lullaby'a. Eee, Okej.
Now would be a good time to hold your breath.
Dobra, to było fajne. On powiedział, teraz to jest idealny moment, żebyś poznał moich przyjaciół. Dobra. No to czekajcie. Mamy tutaj FNAFa dwa, FNAFa trzy, cztery. O, czwórka będzie nawet ciekawa.
O, S L! Dobra, to lecimy po kolei. Mm. A, Foxy! Najlepsza postać w całej FNAF jeden, więc wiecie. You are cool. O, dziękuję. Czekaj, self... Czekaj, przepraszam, co? Czemu Foxy ma self-destruct? O, a to jest mój no. O! Mogę biegać! S! Dobra, to było szybkie.
Arg, I came for ye booty.
Je.
That's me treasure.
Te komentarze są super. To było, e, to powinno być takie szybkie? Dobra, jeszcze raz zagramy lisiastym, bo chcę zobaczyć, co robi jego abilitka. Ale czemu Foxy ma self-destruction ryzyk? Se-, czemu on może wybuchnąć? Dobra, to zobaczmy, jak szybko się ten Meldo będzie robił. Czekajcie, weźmy tak poza zasięgiem kamer. O. No nie, serio? Nie widać mnie. Jestem niewidzialny. Dobra. Mm. Czekaj, jako Foxy mogę zaatakować od lewej, a mogę wejść do kuchni? Nie mogę. A. Już dwunasta trzy. Ej, czemu ten czas tak leci? Halo? Jako strażnik byśmy dopiero nawet nie mieli pierwszej.
Arg, you never stood a chance.
Przepraszam, co się... Dlaczego się... Co jest, kurwa? On... My wybuchliśmy? Ej, ciekawe, czy ten wybuch może wybu- rozwalić drzwi. Dobra, Bonnie. Skończmy FNAFa jeden szybko. FNAF jeden i lecimy do FNAFa dwa. Kuźwa. A ja też nie ma, kurna, Self Destruction. Enter to night mode, night mode, night mode not, night mode. O. Pięć fazcoinów podniosłem. Night mode not installing? Hmm. Kto by się spodziewał? O, zejdź z kamer, typie, żebym mógł kurna też przejść do pokoju dalej. Ta, ja jako... Nie, bo zrobiłem trasę Foxy'ego poprawną i trasę bo- jeszcze Freddy'ego poprawną. Czemu nie mogę zrobić sobie niepoprawnej trasy Bonniego? E, e, ogólnie bym się nie zespotował, jakby nie fakt, że... Kaj mi tam widać. Advancers? Co to jest tam jest? O, teraz mnie widać było. Jakby nie fakt, że ja zgubiłem, co to jest. Czekajcie, a mogę tu wejść? Dacie tu wejść? Czy zrobić trasę Bonniego? A, ja powinien stać przy tej szafce.
S. Ale fajne! Ej, chyba jak użyjemy abilitki podczas jumpscare'a, to jest... To chyba jest specjalne to. E, Cake is lie. Mówisz? No to czas na spotkać z cupcake'iem. Chica the chick. Halo? Chiki mnie chciał zaznaczyć, zgłaszam scam. Dobra, lecimy. Chica. Szkoda, że to nie ma Golden Freddy'ego. Czekajcie, mam pomysł, durny pomysł, jak wywołać Golden Freddy'ego z lasu. O Boże. Power Drain! O, to chyba wiem, jak będzie działać. Ej, czy się w ogóle stanie, jak prąd wywali? Chyba Freddy zaatakuje, ale my jako gramy Chicą, no to coś jest tak. Zobaczcie, ile po po pobiera mocy ten Power Drain. Stoję w takim miejscu poza dwoma kamerami. Okej, dziewięćdziesiąt procent. dziesięć procent! Co? Aha, bo on mnie w oknie widział. O. Ale dużo bierze ten Power Drain. On się długo ładuje, ale dużo bierze. dziesięć procent? Ej, to tak siedem razy go pyknę, a dobra, bo już pierwsza. Typie, wyłącz tą waloną kamerę, niektórzy chcą, chcą robić swoją robotę. Dobra, ee, osiem procent. Chcę iść do tego plakatu. Serio? Już. Dobra, on tego nie przeżyje. pięćdziesiąt sześć procent. O, bo mnie widzę tak kawałkiem. Chodzę tak krzywo, bo jestem... Zróbmy, żeby Chica była pijana. <laughs> Dobra, nie stoimy przy oknie, nie stoimy... Dobra, kamera, bo ja już mnie widziałem na kamerze. Kradniemy mu trochę mocy. czterdzieści sześć procent. Czekajcie. Czemu nie mogę wejść do... Czy ja nie mogę wejść do biura, kiedy jest od złej strony? A jako bo nie mogłem. Nie rozumiem, ale w ogóle właśnie by the way, czy jako Chica mogę wejść do kuchni?
Do kuchni jednak nie chcę iść. Czułem się, że to, czułem się jakby to coś, co tam było, bo, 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 zabierało mi duszę. Tak dosłownie. No, wywalam zaraz ten prąd. Nie, on mnie wkurzył. Typie, masz po prądzie. Weź dziesięć procent powodzenia ci jeszcze. Weź, nawet nie całą czwartą. Ja teraz typo jeszcze powodzenia. Ja mu nie zdążę. No inaczej tego nie da. Czeka. Ale czemu ja wejść do biura nie mogłem znowu? A, wal się. Freddy! Freddy! Rusz to dupsko, skończył mi się prąd. O kurna. Nic nie widzę. Tej, będzie muzyczka? A, Freddy się zrespił.
It looks like someone wasn't ready for Freddy to come to the party.
A, dobra, czyli na trzeba zabicie Freddy. E, o, you are cool, dzięki. E, on powiedział, że, że przybyłem w dobrym momencie. Mam nadzieję, że ty zadowolony, że Freddy dołączył do, do tego, do drużyny. Nie do drużyny, e, do imprezy. Dobra, Withered Bonnie. Czekajcie, jaką umiejętność może mieć Withered Bonnie? Foxy może wybuchnąć, to ja już sam nie wiem. A, kolejny. O, dobra, czyli on też nie będzie mógł wybuchnąć. Co nie? O, jak czerwono. A, dasz. Jaki on głośny, Jezu. Typ, jak ty jesteś głośny. Czekaj, mogę? O, mogę, kuźwa. Patrzcie. Nie widać mnie. Jestem niewidzialny. No, czekajcie. Kurna, jak ty skrzypisz. A, nie to. Czekajcie, a mógłbym mu zdaszować do... Wpadłem na taki głupi, ale genialny pomysł jednocześnie. Też tak wyjść połowicznie z biura, no z Benta i walnąć mu tam dasza. Ej. No tam jest Fazcoin, kurwa. Fuck! Czekaj, ja... Czekaj, ja jestem do cholery. Co? To już mnie nie mógł tepnął do tego Parts of Service? A nie, to mnie kurna tepnął do stage'a? Ja pier... Czy to jest pół lokacji do przejścia? Ludzie, jak to człowiek tak dziwnie się patrzy. Dobra, idziemy po tego Fazcoina. A jak się nie uda, no, no to prądu my nie wywalimy niestety. No, wal się.
Zwaliliśmy trochę, bo mogłem poczekać jednak, bo on robi takie coś, że właśnie interact, patrzcie, interact rozgląda się chwilę i aktywuje. Widzicie? Czekaj, muszę zobaczyć, ile to czasu on mu zajmuje. Jest druga pierwsza, jeden, druga cztery. O tak, bo Music Boxa on musi nakręcać. Powoli, powoli, musimy zauważyć, jak on to wesoło robi, to jest zwykle. Jest! Dał radę!
What is this music? Is it me trap or is it you?
Nie zrozum... Nie zrozumiałem, co on gada, ale on ma zajebisty głos. Czekaj, mogę ten dźwięk wyłączyć? Nie. Czekajcie. Epic, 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 epic. Aplik. Wow! Ale ładnie. Dałem wszystko do Epica, mam nadzieję, że kompa mi nie, nie zacznie palić przez to. Nie no, aż tak się z nim nie jest. Dobra, to Chica. Ci co wiedzą czemu, to wiedzą czemu. A ci co nie, to lepiej dobrze, że nie wiecie, bo naprawdę przynajmniej nie. Mhm. O! O, tuścioch. O, babeczkę możemy lunchnąć. Fajnie. To wiecie co ja proponuję? Lunchnąć babeczkę po prostu. Wejdziemy do wen. Patrzcie jaki mam plan. Mogę wejść na mapę? A nie mogę zapauzować grę. Czy jak? A potem, dobra. E, no tylko mógłbyś zaaktywować kamerę, łaskaw. Typie, ile ci się kapi na jedną? Właśnie, Music Box. Czekajcie, a... Czekajcie, bo marnuję czas, wiem, ale... Jestem ciekawy tej jednej rzeczy. Bo na logikę? Music Box? Nie, nie! Nienawidzę tej gry. Kuźwa! Zostałem zrignorowany w Freddy FNAF. Jasny gwint. Dobra, to dzisiaj ogramy teraz tego ostatniego animatrona. I lecimy do S L, bo chyba wiem, jak będzie działał Funtime Freddy, ale jestem aż tego ciekawy, czy tak to będzie działać, jak myślę. Dlatego, że chcę zobaczyć jeszcze mechanikę Funtime Freddy'ego i kończymy na dzisiaj, bo ten odcinek już pewnie jest długi. No, tylko jakbym mógł przejść. Siema, typie. Dobra, więc tak, typie. Mam do ciebie one little question. Chcesz poznać moją babeczkę?
O, udało się. Jak on jest zielony? No leć! I co? A! Aha!
You won't get tired of my voice, will you?
Co tam wybuchło? Szaleństwo? Uuu. Dobra, lecimy do S L. No nie! Pięciu fastcoinów mi brakuje, trzech fastcoinów mi brakuje. Dobra, lecimy jako lisiasty, bo lisiastym to było szybkie. Ty za-, jeszcze zagrasz Funtime Freddy. Cześć. Bo Funtime Freddy to jest mój drugi ulubiony animatronik z całej gry. Wal się, typie. Szybko poszło. Uuu, epic! Dobra, sorry lisiasty, że ci przerywam kwestię, ale... Funtime Freddy. Dobra, i lecimy. Fryderyk Faz Niedźwiedź. Wersja Funtime. Uuu, ten ambient, jak ja go kocham. Czekaj, Funtime to jest zabawy czas, co nie? Zabawa czas Freddy. God get it, tak! To tak działa! Co to jest? A, Fastcoin. To tak działa, oh my god! O, to jest lisiasta. O, nie mogę ci zobaczyć. Mm, smutno mi, pierdolę. Ej, czemu nie ma prądu, halo? Musi prąd nie może skończyć. Mógłbym kuźwa łaska wejść? Dziękuję. Dobra, tu jest, są drzwi, widzicie? <laughs> No nie chcę. Ej, dobra, to jest dobra. Bombo. Go get it. On mnie nie widzi. A, on mnie nie widzi. Lol. I co, go będę mógł zabić, tak? A. Aha. I co? A, i będę miał go jako charakter. Nie, zajebisty fangame. E, zostawiam wam do niego linka w opisie. Ja dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie i cześć.